Witajcie. Dzisiaj zrobiłem taki film odnośnie majeranku. Wiadomo, jak dobra kuchnia, to i dobre zioła, świeże zioła, a i nie tylko świeże zioła, i suszone. Bo majeranek właśnie, można dodawać świeży majeranek oczywiście, ale ja sobie tutaj ususzę, żebym miał później na kolejne potrawy. Wiem, że też ci, co mają ogródki, oglądają mnie. Także dzisiaj taki film o majeranku. Jak widzicie, tutaj w moim ogródku jesteśmy. Trochę mi tego majeranku w tym roku wyrosło, aczkolwiek powiem Wam szczerze, że majeranek no tak różnie, co roku różnie rośnie, wyrasta. W tym roku naprawdę obrodził. Mam tych krzaczków dość dużo, także jak widzicie, tutaj majeranek teraz będę wyrywał. Majeranek oczywiście wyrywamy, jak są już takie się pojawiły kwiatki na nim. Najlepiej, bo wtedy jest najbardziej aromatyczny. Te wszystkie olejki, można powiedzieć, że są tutaj w majeranku. I teraz takie krzaczki musimy sobie tutaj powyrywać i te korzonki tutaj poobcinać. Także wszystkie tutaj będę wyrywał czy wykopywał. No i potem będę je tutaj obmywał troszeczkę z tego piasku, z różnych robaków, żeby wyszły. I zobaczycie, co dalej będę tutaj robił. Teraz tak, obczyszczam tutaj sobie ten korzeń za pomocą nożyka, trochę z gruba z tej ziemi i też z tych korzeni, bo po co tutaj nam przy suszeniu będzie jakiś korzeń wystawał. Nie obcinamy tego, bo to później jakoś musimy złapać te nasze krzaczki. O, widzicie, kwiatków jest dość sporo. Takie białe kwiatki to są i oprócz tego są listki i takie kuleczki właśnie tych, nie wiem, czy to są listki też te kuleczki, no tak, tak jest skonstruowany po prostu majeranek. No tak jak macie paczkę kupioną w sklepie, to on jest taki, można powiedzieć, taki popiołek, trochę taki proszek. A tutaj widzicie, jak to tak naprawdę rośnie, jak to później powstaje w sensie takim, że się jak tutaj do paczki wkładają, na jakiej zasadzie to jest tutaj przetwarzane. No tak naprawdę jak sobie zerwiecie z takiego krzaczka, to macie naprawdę takie listki, te kuleczki takie listkowe i te kwiatki. I naprawdę on jest fajny, aromatyczny i czuć ten zapach tego majeranku.
No nieraz gdzieś tutaj się właśnie ziemia przyklei. I właśnie dlatego trzeba je później troszeczkę obmyć, żeby ten piasek tutaj jednak on tutaj nam się obmył, spadł. Także wszystkie tutaj, można powiedzieć, wszystkie te krzaczki tutaj musimy powyrywać i trochę oczyścić z tej ziemi. A wiadomo, że tam gdzieś jakiś pajączek będzie, czy jakiś owadek, no to nie chcemy go później, żeby nam tutaj w tej naszej przyprawie sobie tam się znalazł. Albo później w domu, bo ja później w domu będę to suszył. Ale na razie Wam pokażę, jak to przez jakiś, można powiedzieć, parę godzin będzie sobie jeszcze tutaj na dworzu odpoczywało, można powiedzieć. Także jak widzicie, o, trzeba trochę tutaj pracy, aczkolwiek może nie dużo. No ale naprawdę później fajna frajda i że mamy własne tutaj, własne zioła w ogrodzie. Mam jeszcze cząber, ale w tym roku cząber, można powiedzieć, nie obrodził za bardzo. Miałem tylko dwa krzaczki, także teraz mam tutaj miskę z wodą, jak widzicie. Wszystko robię to przed domem, w ogrodzie. No i każdy tutaj krzaczek tak wkładam do wody. Trochę obmywam właśnie jeszcze ten korzeń, na którym jeszcze może być zalegać ta różne, no, te kawałki ziemi czy tego piasku. No i oczywiście na tych, można powiedzieć, na tych krzaczkach też tutaj, tak jak widzieliście, nieraz się znajduje piasek, także on się tutaj musi troszeczkę wymoczyć. No tylko tyle mogę zrobić, nic tutaj go więcej nie będziemy maltretować, tylko go po prostu wsadzimy do wody i ten piasek powinien tutaj cały praktycznie zejść. No i tutaj poczekamy, aż troszeczkę on tutaj pobędzie w tej wodzie, w tej miseczce. Teraz jeszcze kolejną partię tutaj przyniosłem tego majeranku, którego wykopałem. I zresztą majeranek to on też tak do końca nie rośnie tak prosto, ładnie w krzaczkach, tylko też nieraz potrafi się położyć, rozgałęzić się ładnie na boki. Także rozrasta się fajnie, także jak już mamy tutaj go, że on sobie ładnie rośnie, no to możemy się cieszyć, że będzie dużo majeranku, można powiedzieć. No ale mówię, rok jest różny. Raz jest majeranku dużo, raz jest mało, w zależności ile też wzejdzie tego majeranku. Cząbru nieraz właśnie jest na odwrót, że jak jest majeranek, to nie ma cząbru, jak jest cząber, to nie ma majeranku. No i tak to wygląda. To tutaj mam taki sznurek.
Z tego sznurka już wcześniej sobie, właściwie to jeszcze są z zeszłego roku, powiem wam szczerze, i zawsze je wykorzystuję, chyba że się coś z nimi stanie, tutaj urwie się czy coś, to ucinam taki dość dłuższy kawałek, robię pętelkę na końcu jednym i teraz ten wypłukany majeranek po prostu robię w taką kiść. Układam sobie tak, żeby każdą końcówkę mieć tutaj w garści. I tak sobie układam właśnie po to, żeby później związać tym sznureczkiem, powiesić do góry nogami i żeby on sobie tutaj wisiał i oczywiście on musi uschnąć. <clears throat> Także tak musimy tak z 2 tygodnie, 3, może i 4 nawet, żeby on fajnie tutaj wysechł i wtedy dopiero będziemy mogli go tutaj obierać z tych gałązek. Oczywiście gałązki później nie używamy, bo to tylko używamy później, ściągamy właściwie z gałązki te listki, te kuleczki razem z tymi kwiatkami i to będzie nasza cała przyprawa. A całe te badyle, można powiedzieć, czy te gałązki, one sobie po prostu, no nie wiem, można je też wykorzystać, pewnie mają też jakiś swój aromat, ale ja tego nie wykorzystuję, zawsze to wyrzucam na kompostownik tak naprawdę i później będzie z tego kompost. Także to też nie jest taki, można powiedzieć, zmarnowany element majeranku. No tak jak widzieliście tutaj, tą pętelkę do góry, zawiązuję kilka razy dookoła i teraz robię taką, można powiedzieć, jedną pętelkę. No i to wystarczy, żeby się tutaj nam majeranek trzymał. No i tak po prostu będę teraz wieszał. Jeszcze trochę strącę tej wody, która tutaj jest na tych krzaczkach. Mam tutaj takie pod daszkiem takie gałązki. No i teraz trochę słońce świeciło, także ciężko mi było to nagrywać. No ale trochę tej wody jeszcze ostrącę i sobie powieszę tutaj właśnie na tą gałązkę, żeby jeszcze ta woda cały czas tutaj skapywała i żeby się trochę tutaj osuszyło na powietrzu. A potem zabieram to sobie do domu i dalej sobie w domu to dosycha. Nie zostawiam tutaj na zewnątrz, bo mówię, później jakieś pająki, muchy i tym podobne rzeczy, także tego bym nie chciał, a po co tam. Dlatego tutaj tylko na trochę, żeby przewiało trochę ten majeranek, tą kiść, która już wisi sobie i żeby ona sobie po prostu obciekła z tej wody. A potem w domu sobie tutaj dosycha i na końcu po prostu ściągamy, o widzicie, ściągamy te z każdej gałązki tak ręką po prostu do jakiejś miski. Ściągamy sobie te listki i te kuleczki razem z tymi kwiatekami. No i wkładamy gdzieś do jakiegoś słoiczka, zakręcamy i mamy fajną przyprawę na zimę czy na kolejne tutaj. O widzicie, to jest mój majeranek, który mam z zeszłego roku. Tak fajnie się tutaj nam prezentuje.
Jeżeli Wam się podobał ten film, zostawcie łapki w górę. Oczywiście komentujcie film, czy też tak robicie, czy też uprawiacie majeranek, czy też sobie robicie takie zapasy na zimę, czy tam później nawet na lato, zanim kolejny majeranek się pojawi i będzie świeży. Także jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam Was do subskrypcji. Myślę, że filmik powinien być dla Was fajny, taki uczący, bo nie wszyscy wiedzą, jak majeranek wygląda, jak rośnie, tylko po prostu znamy to z takich, można powiedzieć, sklepowych półek, które kupujemy sobie już gotowy majeranek w paczuszkach, a tutaj widzicie, można powiedzieć, od kuchni, jak to rośnie, jak się to uprawia, właściwie jak się zbiera i później się suszy i później mamy z tego taką fajną przyprawę. Oczywiście majeranek jest dodawany do różnych dań. Też możecie zobaczyć, jak ja dodaję do różnych dań majeranek. Nie do wszystkich, ale do niektórych na pewno. Także też zachęcam Was do oglądania moich przepisów, moich filmów kulinarnych i nie tylko. Dzięki, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.